Spacerując w Międzyrzeczu Górnym można zauważyć nietuzinkowe pola, bo pola konopi. Dzisiaj przyjechaliśmy sprawdzić, o co tak naprawdę chodzi. Chodźcie. Jesteśmy na polu konopi. Jest z nami Mateusz i Kasper, współwłaściciele, którzy prowadzą właśnie tą plantację. Zastanawiam się, czy ta plantacja jest legalna. Musi być legalna.
No właśnie, no musi być legalna, bo stosowne dokumenty były złożone w gminie, zawiadomiona była policja, także wszyscy o nas tu wiedzą, nawet policja, wszystko jest legalne. No.
A tak naprawdę w jakim celu powstała ta plantacja?
Po to, żeby tak naprawdę unowocześnić wizerunek polskiego rolnika, i który przed latami zajmował się konopiami. Teraz od wielu lat jest ona tak naprawdę niedozwolona w sprzedaży na polskim rynku, jednakże od wielu lat na rynku europejskim mamy szereg nowych zastosowań konopi w przemyśle oraz medycynie i tym właśnie chcemy się zajmować.
Odnoszę wrażenie, że jesteście pierwsi w naszym rejonie. Czy to prawda?
Tak, generalnie na Podbeskidziu jesteśmy największą plantacją konopi tutaj. Chciałbym dodać też, że robimy wszystko naturalnie, w stu procentach, też przy zbiorach nie używamy e, tyle ciężkich maszyn, czyli mniej jest przy tym spalin, e, no bo będzie z tego żywność prawdopodobnie, może jakieś kremy nawet, może ubrania, zobaczymy.
Yy, czyli na razie nie możemy dostać gdzieś na rynku waszych produktów, ale w, za niedługo się pojawią, prawda?
Na moment obecny jeszcze nie, strona już powstała, jesteśmy nawet na Instagramie. Tutaj koleżanka, która obok nas stoi, prowadzi Instagrama pod nazwą E G. Tam jest podłoga, Hemp Group, więc zapraszamy wszystkich na, na naszego Instagrama do śledzenia naszych poczynań. W tym momencie jesteśmy w trakcie zbiorów, więc jeszcze gotowego produktu jako tako wprowadzonego na rynek nie mamy, jednakże jest go dość sporo, który w tym momencie w suszarni się znajduje, więc to są tylko, no i będzie to niebawem.
Na co jest nastawiona wasza plantacja? Na jakie produkty?
Tak, nasza plantacja jest nastawiona od początku głównie na nasiona. Chcemy zrobić z nich mąkę, potem jakieś produkty żywnościowe z tego, oczywiście olej. E, kolejnym produktem są łodygi. Tutaj Kacper może więcej o tym powie.
No tak, głównie nasze założenie było takie, że chłopaki, jak się do mnie zwrócili, zaczęliśmy dywagować na temat wykorzystania konopi w, Pol- w Polsce. Chłopaki mieli już pomysł na wykorzystanie wiechów konopnych, które znajdują się tutaj na roślinach, które są przed nami. Jednakże tak naprawdę najbardziej niewykorzystaną rzeczą, która, te, którą, tą roślin, którą cechuje ta roślina, są paździerze konopne i odpad tej rośliny oraz korzenie, które, które jak już wspomnieliśmy, mamy zamiar z tego robić krem. Jeśli chodzi o łodygi i cały odpad, to biorąc pod uwagę obecny problem z paliwami kopalnianymi w Polsce oraz z, z rosnącymi cenami na rynku, ewentualnie jakichkolwiek paliw do ogrzenia domów, jesteśmy nastawieni na to, żeby odpady, które powstaną przy produkcji, nasz, znaczy podczas zbierania, wszystko zostanie, będzie peletowane, to raz, a druga sprawa, wszystko co się będzie nadawać do ponowne, znaczy co będzie nadawało się do odwłóknienia, będzie z całych łodyg będzie uzyskiwany paździerz konopny i będzie to wykorzystywane w przyszłości w przemyśle budowniczym.
Jesteśmy w suszarni i wchodząc tu poczułam olbrzymi szok i niedowierzanie, że jestem w takim miejscu, że takie miejsca istnieją naprawdę. Co tutaj się dzieje?
Tu się suszy konopia. To jest e, adaptowana stodoła. Właśnie dla, zrobiliśmy z byłej suszarni e, siana, suszarnię konopi. E, Też trochę użyliśmy tutaj pomyślunku, bo zostawiliśmy, jak widać, siano na ziemi, które pochłania wilgoć. Ta konopia dużo szybciej, ładnie schnie i to widać zresztą. Wszędzie są nasiona już suche konopi, konopne wiechy wiszą.
I to jest kolejny etap produkcji, który jest, który działa przy wykorzystaniu naturalnych metod.
Mhm, dokładnie. Tutaj tylko i wyłącznie naturalne metody, bez żadnego suszenia gorącym powietrzem, bez użycia prądu. To się suszy naturalnie. Tak jak mówiłem, od początku do końca naturalnie wszystko. Zapytaj mnie o jakąś gałąź przemysłu, to powiem ci, jak wykorzystać w niej konopie.
Samochody?
<laughs> Na przykład jako uszczelki do drzwi. <laughs> Kaspra powinien zapytać.
Przepraszam, no biopaliwo, kolega tutaj z tymi uszczelkami chyba sobie żartował, ale mówimy, mówimy tutaj o biopaliwie przede wszystkim. To jest taka biomasa, z której da się zrobić dużo, dużo tak naprawdę pożytecznych rzeczy. Jeśli chodzi o samochody, ja pracuję przy samochodach, więc kwestia jest taka, że e, zarówno z odpadów, e, z tworzyw sztucznych, jak i z, ma- z materialnej, naturalnej biomasy da się zrobić biopaliwa.
Czyli jeżeli skończy się ropa i w ogóle będzie koniec świata, to będziemy mogli jeździć na paliwo z konopi.
Tak, jest taka możliwość.
Czyli możemy być spokojni.
Tak, ale póki co skupiamy się na tym, że w Polsce brakuje tak naprawdę opału, więc tak jak mówiłem wcześniej.
A właśnie, a konopiami też możemy palić, prawda? W piecach.
Oczywiście, oczywiście.
Więc nie ma się czym martwić, bo możemy w piecach palić konopiami. Peletem z konopi. Zgadza się?
Peletem konopnym, dokładnie.
No, wydajność energetyczna, jeśli chodzi o, o pelet konopny, jest dość wysoka. Rozmawiałem kilka dni temu z, z firmą, która zajmuje się sprzedażą peletu, peletu na, w Śląsku, na Śląsku i w Małopolsce i byli jak najbardziej zainteresowani odkupem każdej możliwej ilości peletu od nas, ponieważ oni to są w stanie odsprzedać dalej, biorąc pod uwagę rosnące ceny obecnych paliw stałych. Jest to, to świetny tak naprawdę dla nas, była to dla nas świetna informacja, żeby uderzyć w, w tą stronę i będziemy to peletować, jak to wszystko wyschnie.
Jeśli mogę coś dodać, to dodam jeszcze, że taki las, który rośnie dziesięć lat, da podobną ilość opału, co pole konopi, które rośnie trzy miesiące. A można to zasiać ze dwa razy w roku.
Więc y, wniosek jest prosty. Co jest bardziej ekologiczne, co jest lepsze dla środowiska i dla nas, dla ludzi.
No, konopia oczywiście. Konopia pochłania C O dwa. Są opracowywane technologie budowy domów konopnych, domy konopne przyszłości, które pochłaniają C O dwa. Niesamowite.